Wiecie, co dzieje się z osobami, które nie zostawiają łapek w górę pod moimi filmami? Poświęcę się i zademonstruję na swoim przykładzie. Witam was ponownie w grze Total Tank Simulator. Powracamy do tej gry, żeby w końcu zagrać Stanami Zjednoczonymi. Rzucę granatem. Nie, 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 nie. Błagam, nie mogę tego przegrać. No błagam, to było tak blisko. O, rozwalony. O, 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 teraz to... Co tu się stało? <laughs> Rozwalają siebie nawzajem, to lubię. Trafcu. Ja chciałem to zrobić. Więc lecimy z kampanią. USA to frakcja powietrzno-ofensywna, tłumią wroga ciężkim bombardowaniem. Ich lotniska są zoptymalizowane pod kątem wydajności, produkując silniejsze bombowce przy niższych kosztach. Robimy dzisiaj akt pierwszy, operacja Torch. Listopad 1942 rok. Lądowanie wojsk amerykańskich w Afryce Północnej. No to lecimy. Co ja jestem? Mac Ruter. Akt pierwszy. USA.
We land in Africa on the 8th of November. Is that clear?
Zrozumiałem. Akt ofensywny to jest akt ofensywny. Zaczynasz tutaj. Dziękuję za uwagę. Dobra, czyli mamy ścieżkę wyboru. Musimy tu zacząć, a później albo idziemy tutaj, Casablanca, albo idziemy tutaj, Marrakesz. Czekajcie, czy mogę kupić sobie oficera? Kogo byśmy chcieli? Duże obrażenia zadaję. Biorę. Jak to jest szeregowiec Ryan? Dobra, dostaniesz nawet jeepa ode mnie. Co nam się tu przyda, to nawet jeszcze w sumie nie wiem. Najlepsza rzecz tutaj jest taka, że najnowszy zapis jest na samym dole. Co by tutaj wybrać? Nie no, trzeba iść w czołgi, nie? No dobra, bierzemy ciebie. A, bo to już jest za punkty badań. To nie. No to nie, to będziemy na razie mieli takie małe czołgi. Lecimy. Tu mamy po prostu deathmatch i wrogowie mają wszystko, ale też dużo zarobimy. Dobra, jesteśmy na pustyni. Kto by się spodziewał? Tylko czemu wrogowie mają jakieś bazy wojskowe? Zabij wszystkich wrogów, aby wygrać bitwę. To jestem w stanie zrozumieć. No mają czołgi, mają więcej czołgów i więcej czołgów i nawet bazę wojskową. Tylko nie wiem, co tu robią. Wygląda mi na lotnisko. Kurde, najgorzej. Flaga z czołgami. Ja bym robił coś przeciwczołgowego. Oni mają już czołgi średnie. A co my tak słabo będziemy zaczynać? O mój Boże, my tu nic nie mamy. Czy ja jednak coś powinienem był odblokować? Dobra, mamy myśliwce. Artyleria armatnia to jest dobra rzecz. Tak mi się wydaje. Ja bym dał trzy takie artylerie i one będą waliły tu. No to jak już zrobiłem naszego pana oficera, to musi być pan oficer. O kurde, oni jeszcze bunkier mają. I tego trzeba się szybko pozbyć. No czołgi lekkie na czołgi lekkie. To tak się nawzajem będą zabijać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. O, 14 na 14, tylko my mamy oficera. Dwa pojazdy naprawcze dorzucimy. No szczerze, dobra, spróbujmy z myśliwcami mimo wszystko. Dobra, zróbmy więcej czołgów lekkich, bo wszystko, co tu zrobię, to szybko padnie, ale spróbujemy. Więc szczerze, ryzykuję, że to styknie. No dobra, to wy tutaj flankujecie z lewej. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie. A wy tutaj flankujecie z prawej. Chociaż nie, bo tu jest woda. Znaczy, no, tak tu o. Oni se poradzą. Rozpocznij bitwę. Co robią samoloty? Strzelają.
To jest poprawna odpowiedź.
Mam nadzieję, że dobrze strzelę. Tak, tam też jest samolot. Dobra, od razu został rozwalony. Uciekajcie, czołgi. To flankowanie jednak nie wyszło tak, jak chciałem, bo te <laughs> czołgi naprawdę uciekają. <laughs> Szczerze, nie wyszło nam to flankowanie. No, czołgi uciekają lekkie od tych średnich. Oflankowane, ale co nam to dało? Chyba dało w sumie. Dużo zostało zniszczonych z tej strony. Piechota dalej biega. No czołgi, wy nie macie bronić, wy mieliście tylko oflankować i jechać dalej. Co wy robicie, kurde, chłopy? No tutaj niestety... A, już wszystko straciliśmy. Zaczynamy to przegrywać. Kurde, jeden czołg na dwa to się dobrze nie skończy. Gdzie on jedzie? Co oni kombinują, nie? Uwaga na ten samolot! Kurde, jacy samobójcy. Jakby to powiedzieć? O. Tego nikt nie widział. Mówiąc całkiem szczerze, nie było źle, ale to flankowanie chyba niepotrzebne. Dobra, zaspamimy wrogów lekkimi czołgami. Dorzuciłem więcej tych dział. Bez flankowania wierzymy, że teraz będzie lepiej. No cholery, ale chociaż te armaty walą. No czemu wy się rozjeżdżacie? A może trzeba było im kazać jechać do przodu czy coś. No tutaj wy wiele nie zrobicie raczej. Dobrze, trzymać ich tam w wodzie, może się potopią. Halo chłopie, tu kolegę zostawiłeś. Ty, widzisz? O, dostał w pupę. Dobra, zniszczony. Ja jadę tam. Ja to ugram. Tam musimy zmierzać. Za mną, panowie! Ważne, żeby mu pancerz zbić, to pójdzie trochę łatwiej. No i co się nie ruszasz? Ja go rozwalę? Oczywiście, że nie. Dobra, wygrywamy to. Teraz nie możemy tego przegrać. No jak zwykle ja muszę wszystko robić, bo beze mnie sobie nikt nie poradzi. Działo dostało, tylko we mnie nie wal czasem. Dobra, ja się nie ruszam i strzelam po prostu. Dobra, jest nadzieja. Udało się? Udało się, dobra. Lotnisko rozwalone. <laughs> O, jak tu się wrąbał. Uwaga. I... Wyszedłem myszką poza ekran i mi się gra zminimalizowała. <laughs> Ta, wylądował i został zbombardowany chyba pilot. On jeszcze żyje, biegnie, dobra, już padł. I tak się wygrywa. No może cały hajs wydałem, ale teraz dostanę znacznie więcej. Teraz mamy do wyboru albo Marrakesz, gdzie trzeba zabić VIPa, to się wydaje prostsze, albo Casablankę, gdzie po prostu trzeba wszystko rozwalić. Tylko tu jest chyba większa nagroda. Nie, tu jest większa nagroda. No to zabicie VIPa wydaje się prostsze. Witaj, czołgu lekki. No dobra, snajpera sobie odblokujmy. I co? Lecimy na zabicie VIPa. A, to nie jest jeden VIP. Tych VIPów jest dużo. Już łatwiej zabić VIPy niż wszystkich wrogów, nie? Na pewno trzeba pokonać oficera. Jeden konkretny czołg, kolejny konkretny czołg i kolejny konkretny, bardzo dziwny czołg. On na pewno tak powinien wyglądać? Coś mi się nie wydaje. <laughs> Co tu się stało z tym czołgiem? <laughs> Może byśmy ich zbombardowali. Pełno artylerii i liczmy na to, że się uda, tylko że tutaj skały przeszkadzają. Ja bym na tym postawił artylerię i niech bombardują. Boże, już prawie 5000 poszło na to. Ej, w sumie taki snajper na oficera. No mamy już lepsze czołgi lekkie, więc dałbym ich tutaj pełno i niech sobie radzą, nie? Myśliwce też mogłyby się przydać, tylko że całe 4 i tyle było z hajsu. Dobra, bez flankowania, bez rozkazów, róbcie co chcecie. Dobrze, dobra, VIP padł. O kurde, co oni mają za rakiety? No to tyle było z moich czołgów. To będzie GG. Dobra, nie spodziewałem się, co tam tak strzela. Przepraszam, mają... Co tu się dzieje?
Rozwalają siebie nawzajem, to lubię. Tutaj, co to jest? Ten flak tak wali mocno? Zaczynamy przegrywać. No chłop stoi! Traficie go? Dobra. No zostało dwóch VIP-ów. Błagam was, niech te działa to zrobią, naprawdę. Okej, rozwalamy. Tu panowie scelować, tutaj. Walić, walić, panowie, walić. Po to was robiłem, żebyście walili. Super, super, super. Tamten się spali. Znaczy jakie spali? Utopi. No błagam, chłop stoi, nie rusza się, celować. Tam jeszcze jakiś VIP się ostał. Ty, to się może udać. Naprawdę, ten VIP zostanie na sam koniec. Giń, przyjacielu. No nie, on się schował za tym. Dobra, dobra, pancerz stracony. Jeszcze ze dwa razy tylko. Halo? Jest, jest! Udało się? Udało się czy się nie udało? Udało się! <laughs> Ledwo, bo ledwo, ale zrobione. Jej, brawo my. Znaczy ja, nie wy oczywiście. Wy byście tego nie zrobili. Przynajmniej mam dużo punktów technologii do wydania. O nie, ja muszę tu pójść. Ja myślałem, że będę mógł tu. Nie no, można. Gro, weź nie oszukuj. Wracaj do nas, panie oficer. A co do punktów technologii, no trzeba już pójść w czołg średni raczej. Czy potrzebujemy samolotu? Wydaje mi się, że tak. Szczególnie, że na końcu jest jeszcze bomba atomowa, więc no przejdźmy przez tego tutaj. Ja dobra, spróbuję jeszcze ten deathmatch zrobić.
Wczytywanie.
I znowu na pustyni. Niestety mają fabrykę, niestety mają znowu bunkier, mają dużo czołgów, mają jeszcze więcej czołgów, mają piechotę. To już są czołgi średnie. Tutaj mają czołgi samobójce. Działa trzeba walić w czołgi samobójców. W teorii te działa powinny mieć zasięg tam, nie? I tutaj mogą przy okazji, dobra, to jeszcze czwarte dojdzie. Dobra, takie działa tutaj będą stały. Co prawda tutaj jest jeszcze cała banda frajerów. Panie dowódco, pan się tu pojawi. Może czołgi lekkie dla pana, a średnie dla zarządu. Czołgi średnie mogłyby tu się skitrać moim zdaniem. Próbujmy dwa bombowce, a tutaj za resztę myśliwce. Czy ja chcę coś wam kazać? Wy atakujecie tu. A wy se róbcie co chcecie. Tam walimy, chociaż nie, tu walimy. To jest dobra, trzy zniszczone czołgi samobójce. Jeden jedzie, nie pozwólcie mu tu dojechać. Z tej strony spokój. Dobrze, walić, dacie radę, rozwalać kolegę. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, super. Tu jakie pościgi, jakie wybuchy. Ty, jest nadzieja, że to ugramy za pierwszym razem. Czołgi średnie całkiem spoko. Ta fabryka nas niestety tutaj upupi chyba. Napraw, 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 napraw. Ja to ugram tym czołgiem. Nie wiem co z moją armią, chyba przegrywamy to. Rozwalajcie fabrykę armaty, kurde. Ja tu się staram, naprawdę się staram. Dobra, jaka jest sytuacja? Zostały nam tylko armaty chyba. Armaty są spoko, ale niestety nikt nie niszczy tych fabryk. Chociaż, dobra, dostała fabryka. Ale jakie to wytrzymałe. Musimy ich zatrzymać. O nie, ja tu wszystko straciłem. A kto to rozwalił? No bo to jest problem. Zaraz mi tu coś wyjedzie pewnie. Ja go rozwalę! Dobrze, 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 dobrze. Kurde, rozwaliłem. Czy ja zostałem sam? O, teraz to... Co tu się stało? <laughs> No nie wyszło. Dawaj, za tysiaka go rekrutujemy. Może ty się przydasz bardziej. Dobra, mimo wszystko spróbujmy jeszcze raz, ale szczerze, więcej dział, czołgi na obronę I walimy. Dobra, damy dwóch oficerów. Najważniejsze są działa. Tutaj, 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 tutaj. No tutaj dużo dział, ale robimy tylko obronę, bo te działa mają to ugrać. Zobaczymy, jak bardzo to jest głupi pomysł. No ważne, żeby tych się pozbyć jak najszybciej, ale później to bym walił od razu w fabrykę. Może powinienem strzelać z jakiegoś działa. Rozwalają mi te czołgi. Nie, to był głupi pomysł, żeby one stały jednak. Włącz tryb artylerii. Na pewno wiem, co robię. Ty, ja wiem, co robię. Znaczy, no ja wiedziałem, co ja robię. Błagam, traf coś. Traf coś. Ja chciałem to zrobić! Tego nie chciałem zrobić, troszkę wyżej. O, tak walimy, przyjacielu. Dobra, i jeszcze się trzymamy. O, ale piękne bombardowanie tam idzie. Jak rozwalimy fabrykę, to jesteśmy wygrani. To może mój to rozwali? Będę najlepszy? Rozwaliłem to, jestem najlepszy. O nie, nie, już koniec dział, została tylko piechota. Nie, no przegraliśmy to. Są 4 czołgi. Wbiegam na górę, na ten budynek i się kitram tam. Może powinienem rzucić z czegoś. Znaczy nie z noża może, nie z apteczki. Rzucaj, nie wiem co tam się dzieje, rzucaj. O kurde, tu jest chłop. Rzucę granatem. Nie, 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 nie. Błagam, nie mogę tego przegrać. No błagam, to było tak O, rozwalony. Kurde, nie, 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 nie. Dlaczego ja spadłem? Dlaczego? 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 Żyj! Nie! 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 Tak blisko! Dobra, zmiana sposobu. Spam czołgów średnich. Jak to nie wyjdzie, to wracamy do taktyki z działami. Do boju. Róbcie co chcecie, wierzę w wasze umiejętności. No w wasze to niekoniecznie. <laughs> Już giną. Była piechota i nie ma piechoty. Jeszcze jeden chłop żyje. Dawaj, chłopie, wygrasz to, rzucaj granatami. Dobrze. Rzucił chyba, co? Rzucił, rozwalił i umarł. Nie wiem, walę tam przed siebie, licząc na to, że coś trafię. No jakim cudem nie dostał? Powiedziałbym, że jest jeszcze większy chaos. Czy my straciliśmy już wszystko z tej strony? Biorę jednego kolegę i jadę od tyłu. Zaczynam to przegrywać, ja już to widzę po paskach. Patrzcie sobie na minimapę. Tam wszystko macie rozpisane pięknie. A to ty tak walisz. Dobra, dostał. Dobra, rozwalone. Mówiłem, że od tyłu lepiej wjechać, tylko że tu będzie czołg zaraz, więc trzeba uważać. Nie możesz mnie zniszczyć, jestem za namiocikiem. Ja to ugram. Dobrze, przewrócę go! O kurde! Jak jestem potężny! Wal w niego, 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 wal w niego. Dobra, rozwalony. Naprawiaj się jak możesz. No to rozwalajmy to. Dobra, rozwalona fabryka. Naprawiaj się. I po co były działa, jak trzeba było zrobić spam czołgów średnich, no? Kurde, trzeba mieć tu. No, kolejny teren przejęty. Sprawdźmy Biskirę, gdzie są samoloty. O kurde, to będzie ciężka mapa. Czy w ogóle tu się nie no, bokami da się przejść, nie? Dwa lotniska, dużo samolotów, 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 dużo samolotów.
Shut up about. Shut up about.
Dużo samolotów. Ojejku, a co wy tu macie w ogóle? Bombowca i bombowca i myśliwce. Zobaczmy, co się stanie, jak zrobię spam samych myśliwców. Rozpocznij bitwę. Samoloty... O Boże, moje padają szybciej. Czemu moje padają tak szybko? Co ja zrobiłem? <laughs> Czemu moje są gorsze? A jak już musicie padać, to padajcie na budynek, żeby go rozwalić. No, to było szybkie. Dzień dobry, halo, co się dzieje? Kto jeszcze żyje u nas? W sensie działa przeciwlotnicze, które są bombardowane właśnie. To był bardzo zły pomysł. Olać samoloty. Działa przeciwlotnicze, ale reszta musi być naziemna. Dobra, robimy spam dział. Koniec tematu. Tego nikt nie widział.
Działa przeciwlotnicze, tutaj artyleria armatnia. No wierzę, że jak tu będą stać, to na ten budynek chociaż mieliby zasięg. Czołgi średnie kolega dostanie do pomocy. Gorzej jak zbombardują nam wszystko, to będę płakał. Flankuj z lewej, a wy flankuj z prawej. Powodzenia. Rozwaliły tam przeciwlotnicze, a tam walą w fabrykę? Tak, znaczy w lotnisko. Wiadomo, o co chodzi. Uciekać! Kurde, uciekać! Dobra, pudło! O, szybciej panowie, szybciej trzeba jechać. Dobra, dojeżdżamy powoli. Dobra, jesteśmy już tutaj. Walimy, rozwalamy. Uwaga, nie! Nie, nie! Kurde! Jedno lotnisko rozwalone. Ale i tak to przegrywamy. Co tam się stało, to nie wiem, ale wszystko straciłem, co miałem. Te bombowce jednak najgorsze. Mam za mało dział przeciwlotniczych. No, tu wszystko poszło. To rozwalone, ale tego nie możemy dosięgnąć. A to jest większy problem, bo to spamuje mega mocno ludźmi. O, ale tu się rozwalił chłop. Znaczy, jakbyśmy to rozwalili, to może, ale tak, no to ciągle nas będą spamować. Ty, kolego, walisz w skały, nie? No. No moja piechota to widzę tak powolutku sobie idzie, ale tam jakiś spam jednostek, no nie, nie ma szans. Ale spróbujemy, gdzie tu ktoś jest najbliżej? Ci się czołgają. Jak to ugram, to wszyscy muszą zostawić łapki w górę. A jak tego nie ugram, to się nie dowiecie. O kurde, jak się tu robi za dużo już. Z kaktusów wychodzą. O kurde, zostałem sam. Wyciągaj coś tam i rzucaj. To był jedyny granat twój? Zostawcie mnie w spokoju. Dobra, muszę się skitrać gdzieś. Ale widzę tę minimapę. <laughs> Jaki to jest spam jednostek wroga. Ja rozwalę te koszary. Widzę koszary i widzę, że tam jest pełno jednostek. Tam we mnie strzelają. Moje koszary, przejmę je! Na pewno mi się uda. O, jestem otoczony! Pomocy! To jest moja Mission Impossible. Dobra, do spania! <laughs> Jak to CS jest teraz? Dobra, rozwalamy te koszary. Kurde, czemu te koszary takie wytrzymałe? O nie, chłop tu jest. Trafiam chłopów zamiast jednostki. Nie! Och, to było tak blisko. Dobra, idziemy w działa przeciwlotnicze i działa naziemne. Więc plan jest taki. Na pewno trzeba się ruszać. Panowie, wy flankujecie z lewej. Wasze zadanie jest bardzo proste. Rozwalić jak najszybciej te koszary. I rozpocznij bitwę. Im szybciej rozwalimy, tym lepiej. Widzicie, jak to ładniej, tylko tam już coś jest bombardowane. Ale to szybciutko idzie teraz. Dobra, jedne rozwalone. Tam czołgi dostają po dupie. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, rozwalone. Po prostu szybki spam, żeby nie zdążyli zrobić zbyt wielu jednostek. Tylko pytanie, czy nie lepiej przejąć kontrolę nad jakimś czołgiem? Co tu się stało? Czemu wszystko wybuchło? Ja muszę pomóc w rozwalaniu tego. Rozwalone. To się uda. Zostały tylko te działa przeciwlotnicze. No mówiłem, działa najlepsze, nie jakieś czołgi. No, jak to szybko poszło. Za pierwszym razem. I co najważniejsze, odblokowaliśmy ostatni poziom. Może lepsze działa przeciwpancerne. Panie oficerze, zwiększ sobie obrażenia i mówię, że idziemy od razu na misję końcową Tunis. No, to lecimy. Dużo VIP-ów znowu, spam dział i po sprawie powinno być. Wolny czołg to będzie łatwe. Kolejny wolny czołg to będzie łatwe. I zwykły człowiek. To będzie łatwe. Przecież to będzie 5 minut roboty. Na tej wydmie sobie ustawimy artylerię, a my znowu obronę robimy chyba, bo oni mają jakieś działa? No niby mają. To szczerze, obrona tu by się skitrała. Pan tu się ustawia. Dostaje pan czołgi średnie do pomocy. Wy macie atakować tam. Znaczy wy flankujecie z prawej, <laughs> na pewno wam się uda. Rozpocznij bitwę. Walić, panowie, walić. Dobrze, w pierwszego VIP-a już lecą pociski, tak no mniej więcej w pierwszego VIP-a, bardziej w piechotę. Ale co dostali, to dostali. Dobra, pierwszy czołg zaraz padnie. VIP ucieka, tu się palimy dość mocno. Ten VIP dalej się trzyma, to mi się nie podoba. Tutaj rozwalone. Jak tu sytuacja, jeszcze jedziemy. No po co ty podjeżdżasz tak blisko, chłopie? Chciałeś się wysadzić, czy o co chodzi? Jeden VIP za nami. Tutaj dostaję drugi VIP, ale straciłem wszystko, co miałem. I to mnie boli akurat. No tutaj w tego VIPa chociaż, tego co jest w samochodziku, dobra, dostał. Na pewno ten VIP jeszcze przeżył. No to tu, w tego VIPa. Tylko on chyba został, albo jestem ślepy. Leci, leci, leci i dostał. Nie, to inny. Tu, teraz dostanie. Jeszcze raz. Jeszcze jeden strzał. Jest! Nie, on żyje jeszcze! Panie, umieraj pan! No, dziękuję bardzo. Ej, to była najłatwiejsza bitwa ze wszystkich w tym akcie. Co to ma być? I tak się wygrywa. Afryka zdobyta.
The victory was an important lesson.
Zdecydowane zwycięstwo. Bez jednej misji, co prawda, ale jest. Zostałem kapitanem. Jestem kapitan MacRuter. No, to możemy lecieć z kolejnym aktem. Ale to już nie dziś. Jeśli ten materiał wam się spodobał, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. A jak chcecie zobaczyć, jak wspólnie z moją żoną bierzemy udział w ognistym wyzwaniu na morzu, to tu macie odpowiedni materiał. Miłego oglądania.